Tą myślą, tym czymś, co my chcemy zrobić, żeby zaskarbić sobie albo wziąć więcej. I to już jest bardzo niebezpieczne, bo jeżeli ja wezmę więcej, to ktoś inny może wziąć co mniej. Ja wezmę więcej, to ktoś inny może wziąć mniej. Za chwilę okaże się, że skoro ja wziąłem więcej, to ja mam co? Bardziej, a on ma mniej niż ja. Jeśli ja mam bardziej, jeśli ja mam więcej, to ja jestem gdzie? Wyżej, a on jest co? Niżej. Dokładnie. To samo się zaczyna dziać. Historia Lucyfera, który chciał być tak wysoko, przypomina nam się w tym wersecie. To dodanie do wiary warunkowości tego ale i tym ale jest moje działanie. To znaczy my przyjmujemy, że tak, że Bóg, że miłość, że Jezus, ale i w bardzo wielu głoszeniach, kazaniach możecie usłyszeć, co musicie zrobić albo co musicie robić. To jest bardzo krótka i bardzo krucha linia między tym, jak ktoś będzie mówił, co musicie mówić, co musicie robić, żeby być zbawionym, a co musicie robić, jak jesteście zbawionym. Największym problemem jest słowo musicie.